Proszę Państwa, i jeszcze jedna rzecz. Gościmy tutaj na sali, a w zasadzie nie gościmy, bo on jest tu gospodarzem, pan Bogdan Ludkowski, który dzisiaj jest przedstawicielem Komitetu Wyborczego pana Grzegorza Brauna. Zapraszamy tutaj, panie Bogdanie. Proszę Państwa, i pozwolę sobie odczytać tekst porozumienia. Porozumienie zawarte w dniu dwudziestego piątego lutego dwa tysiące piętnastego we Wrocławiu pomiędzy Komitetem Wyborczym kandydata na urząd prezydenta R P w wyborach przewidzianych na dzień dziesiątego maja dwa tysiące piętnastego Jacka Wilka, reprezentowanym osobiście przez kandydata, a Komitetem Wyborczym kandydata na urząd prezydenta R P w wyborach przewidzianych na dzień dziesiątego maja dwa tysiące piętnastego Grzegorza Brauna, reprezentowanym przez Bogdana Ludkowskiego. Strony zgodnie postanawiają wspierać się i współpracować podczas całej kampanii wyborczej w zakresie jeden. Organizowania i wzajemnej promocji udziału swoich kandydatów we wszystkich dostępnych debatach i innych zdarzeniach promocyjnych. Współpracy organizacyjnej i technicznej umożliwiającej efektywne zbieranie podpisów popierających start obu kandydatów w wyborach prezydenckich dziesiątego maja dwa tysiące piętnastego, a w szczególności upublicznienie niniejszego porozumienia, stanowi apel obu kandydatów i ich komitetów wyborczych do wszystkich sympatyków o solidarne zbieranie podpisów poparcia na listach obu kandydatów.
Chciałem podziękować Państwu, bo tutaj taka krótka, ale, krótkie, ale szumne porozumienie. Państwo to już robią. Myślę, że wielu sympatyków Grzegorza Brauna również zbiera podpisy na pana Jacka i również na innych kandydatów antysystemowych. Także praktyka tutaj wyprzedza literę jakąś porozumienia. Chciałem jeszcze jednej rzeczy powiedzieć. O tym mówił kandydat Kongresu Nowej Prawicy. Właściwie to nasi kandydaci są, są wymienni. Z tego, co dzisiaj miałem okazję wysłuchać, to w tych kwestiach poruszanych odpowiedzi na pytania, myślę, odpowiedzi Grzegorza Brauna byłyby prawie tożsame z tymi, które dzisiaj usłyszeliśmy. W niedzielę, w ostatnią niedzielę w Częstochowie zebrał się kongres, no my Polacy to lubimy wiecować, Kongres Ruchu Kontroli Wyborów. Oczywiście były W moim przekonaniu wybory w Polsce, w Polsce nie są fałszowane, są podfałszowywane, z tym, że coraz bardziej nachalnie są podfałszowywane. Skala tych podfałszowań była spora w czasie ostatnich wyborów samorządowych. Oczywiście, aby tego uniknąć, aby to zwalczyć, no, wymagana jest odnowa moralna, wymagana jest odpowiednia ilość ludzi sumienia również we władzy sądowniczej, bo władza sądownicza odrzucała wszelkie protesty i tutaj bez, bez jakiejś moralnej odnowy nas wszystkich to daremne żale, próżny trud. Natomiast takich haseł też było sporo, głównie one wychodziły z okopów PiSu. Jest szansa wszystkim na jakąś właśnie zawiązywanie tej, tej, tej koalicji. To się wszystko rodzi, przynajmniej w naszym komitecie, no spontanicznie. Grzegorz Braun, jak to Stanisław Michalkiewicz, jest dosyć tak doraźnie wystruganym z banana kandydatem. Człowiekiem, w moim też przekonaniu, z wielkim potencjałem, człowiekiem prawym, odważnym, dlatego też no, z racji też osobistej znajomości współtworzę jego komitet. Natomiast ten ruch kontroli wyborów, myślę, że wyselekcjonowanie, tutaj właśnie to jest mój apel o również współpracę na tej, na tej płaszczyźnie, odpowiedzialnych ludzi, nie wiecujących, ale pragmatycznych, logicznych, informatyków, matematyków, może psychologów, którzy pomogą nam w skali województwa dolnośląskiego, to myślę o kolegach moich z Kongresu Nowej Prawicy, których znam od wielu lat. W naszym komitecie już na Dolnym Śląsku znalazła się osoba do koordynacji. Obsadźmy wszystkie, bo to muszą być wszystkie obwodowe komisje, wszystkie okręgowe komisje, wszystkie wojewódzkie komisje, tylko wtedy to ma sens. Jeszcze z podwójnym zabezpieczeniem, to jest około sześćdziesiąt tysięcy ludzi w skali Polski. W tym świecie takim, gdzie właściwie idee i wartości są szargane i zdeprecjonowane, doprowadźmy do zaprzysiężenia tych ludzi. Może to taki pierwszy kroczek, może lekko śmieszny, ale do, do tworzenia właśnie tego na razie alternatywnego, może podziemnego, niezależnego państwa, ale które może w przyszłości właśnie wymienić to państwo, którego wszyscy mamy dosyć. Także zachęcam do rozważenia tutaj takiej organicznej, mrówczej pracy w tym ruchu, który, która to praca może nam pomóc osiągnąć konkretny cel, a poza tym no właśnie sprawdzać naszych aktywnych no, działaczy, może to złe słowo, no, ludzi po prostu aktywnych, którym zależy na tym, żeby Polska była inna, do wzajemnego poznawania się i, i współpracy. Także bardzo dziękuję, bo rozumiem, że to porozumienie z grubsza jest do, do akceptacji. Yy, No i bardzo, bardzo, bardzo Państwu dziękuję za to, co robicie. Ja też osobiście od początku swojego marnowania głosu, jak to się mówiło w wyborach, zaczynałem od Janusza Korwin-Mikke. Przy tym tutaj ostatnim podziale, tutaj koledzy wiedzą, znają moje zdanie, ja też jestem za integralnością osoby, czyli nie można być moim zdaniem konserwatystą i robić to, co, co się robi. Czyli trzeba świadczyć całą osobą, a nie tylko słowami najbardziej może oryginalnymi, wysublimowanymi. Czyli gratuluję też Państwu wyboru, jeżeli jesteście tą, tą częścią Kongresu Nowej Prawicy, która moim zdaniem wybrała lepszą cząstkę. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję, oczywiście popieram tę koncepcję.
Bogdanie,
Rozumiem, że dokonamy teraz podpisania.
prosimy o podpisanie wszystkie kamery tutaj na stół.
Jestem nie, nienawykły do takich, to może najpierw kandydat. Ja myślę, że to jest też taki pierwszy, pierwszy przyczynek, który pokazuje, że my się w sumie niewiele różnimy. Oczywiście są cele, państwo już tworzą strukturę, no, są ugrupowaniem politycznym, my jesteśmy pospolitym ruszeniem. Natomiast naprawdę no, łączy nas, no, dzieli nas mo, mo, może ciut, ciut.
Ja tylko dodam króciutko, że to jest kolejny sygnał od kolejnego ugrupowania, czy kandydata, czy formacji, który znowuż poświadcza, że jest ta wola jakiejś tam współpracy i jak rozumiem, pod hasłem, pod szyldem, pod koncepcją wymiany tak zwanych elit politycznych. I to dla mnie to już jest wystarczający pretekst i powód, żeby taką koalicję tworzyć. A przy okazji kilka celów też szczegółowych też myślę można uzgodnić, jak zmiana ordynacji i tak dalej, więc ja osobiście widzę w tym kolejny dowód na to, że jest potencjał i jest taka możliwość. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, dziękuję Państwu bardzo za przybycie. No i zapraszam do ciężkiej pracy, zbierania podpisów. Jak już się okazuje, nie pod jednym kandydatem, ale pod dwoma, a być może, że za chwilę inni do nas dołączą i twórzmy razem, róbmy to, co możemy zrobić. Dziękuję bardzo.